Witam. Jak widzimy, zachmurzone, słonko świeci. Idziemy na inspekcję. Krótką inspekcję. Kilowat 600, 900 z grosikiem, no i 830. Tyle dzisiaj podają falowniki. Przy tak zachmurzonym niebie, jak obecnie jest. Stan bateryjki 56,4. Nie jest najgorszy po nocce. Z godzinę produkcji już jest. Stan licznika jak zwykle zmienił się. Proszę, nawet dwójka czasami wskakiwała. Powiedzmy, że 4 kW mamy do dyspozycji na ładowanie i na zużycie. Miejsce jest na zgromadzenie kilowatów, więc niech się produkuje. Idziemy załączyć odbiory. Załączamy urządzenie. Idziemy do kolejnego. I tym grzejemy tutaj. Jeżeli jest słońce, nie ma co żałować, energii jest multi. To czynimy. Jak widzimy, spore zachmurzenie. Słońce tam. I proszę, tu mamy trójeczkę. 1600, Prawie półtora. A na bateryjce już mamy 57,3. Licznik odmierza. No i się dzieje. Co dzień, co dzień dużo kilowatów darmowej energii. Pomimo tak pochmurnego dnia i tak energii nie przepali nic w żaden sposób. Idziemy teraz do kolejnej instalacji. Idziemy, idziemy, idziemy. I jesteśmy właśnie już przy drugiej instalacji. Na bateryjce mamy 56,9. Regulator pierwszy 740, drugi ma 390, 400. Bateria prawie jest już naładowana. Ten regulator zaczyna ograniczać. Bateryjkę tylko tutaj. No już teraz nic pobiera, bo strzałka wskazuje kierunek poboru z baterii, ale z paneli jest tylko kilowat 400. Zużycie niecałe 2 na domu, 55,4. Na bateryjce mniej. Regulator wybudza się i mocniej pracuje. No i obłoki na niebie robią swoje. Mocniej przysłonią, wiadomo, spadek automatycznie jest produkcji. Ale to nic. I przy takiej pogodzie też przetrwamy. Tu nie ma najmniejszego problemu z przetrwaniem ze względu na to, gdyby jedna instalacja, ta przykładowo, przy której jesteśmy, zawiodła, a posiada bank nominalny 36 kW, powiedzmy 30, 33 jest możliwe do wyciągnięcia. Gdyby mnie to zawiodło, no to jest kolejny tamten bank w garażu.
I tamtym bym sobie po prostu zabezpieczył. I tak jest właśnie spięte. Gdy automatycznie tworzy się brak tutaj, a rzadko to się zdarza, wtedy z automatu przełączy się. Mam możliwość sterowania zdalnego, przełączanie między falownikami. Czy potrzebuję pobierać z jednego, czy gdy brakuje, pobieram wtedy tak zwane równoległe. Załącza się tu przy tym słupie strzałeczka i tak zwana pozioma krecha, która sygnalizuje załączenie. Obecnie jest wyłączone, no bo nie potrzebuję. Wystarcza z tej instalacji. Regulator, jak widać, nadal ładują. No i niech się kręci tak dalej. Koniec października. Przypuszczam, że dopiero odpalę licznik państwowy. Bo energii, której posiadam, wystarczy. Standardowo grzeje się woda w wolierze. Tu na liczniku z garażu, z tamtego magazynu, jak widać, zera, nie ma poboru. No i tutaj również to sygnalizuje, że nie ma poboru. Żeby nie przedłużać, to zakończymy na tym w tej chwili. Pozdrawiam.